MateBook D szesnaście to nasz nowy laptop od Huawei. W środku znajdziemy procesor czwartej generacji Ryzen pięć, kartę graficzną A M D Radeon oraz szesnaście gigabajtów pamięci RAM i dysk S S D o pojemności pięciuset dwunastu gigabajtów. Smukła, aluminiowa konstrukcja sprawia, że waga laptopa nie przekracza dwóch kilogramów. Na bocznych panelach z prawej strony znajdziemy dwa złącza U S B A w standardzie trzy dwa i gniazdo audio jack. Natomiast po lewej stronie mamy dwa porty U S B C i pełnowymiarowe złącze H D M I. MateBook D szesnaście obsługuje nowoczesny standard łączności Bluetooth pięć jeden oraz sieci Wi-Fi sześć, który umożliwia transfer danych na poziomie do dwóch tysięcy czterystu megabitów na sekundę. Ultrasmukłe ramki sprawiają, że aż dziewięćdziesiąt procent powierzchni urządzenia to jasny wyświetlacz o przekątnej ekranu ponad szesnastu cali i rozdzielczości Full H D. Po obu stronach pełnowymiarowej, podświetlanej klawiatury z ukrytą kamerą znajdują się wysokiej jakości głośniki. Nad jednym z nich znajdziemy aktywny czytnik linii papilarnych zintegrowany z przyciskiem zasilania. Duży, wygodny touchpad z wbudowanym tagiem N F C umożliwia płynną komunikację ze smartfonem. Dołączona do zestawu sześćdziesięciopięciowatowa ładowarka w standardzie U S B C może być podłączona do jednego z dwóch portów w laptopie lub zostać użyta do naładowania smartfonu czy tabletu. Huawei MateBook D szesnaście.